Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę, jak się kończą prace na poddaszu, gdy niewłaściwa osoba po prostu za to się bierze i nie ma zbytnio pojęcia, jak to zrobić dobrze. Tutaj inwestor poddasze robił sam. Niestety w trakcie stwierdził, że jednak już nie chce kończyć szpachlowania, także zgłosił się do mnie, aby skończyć spoinowanie oraz potem wyszpachlować całość. W trakcie pracy okazało się, że te spoiny, które już były przygotowane przez inwestora, także wszystko wyglądają tak. To jest akurat fizelina, wszystko odparzone. Masa powciągana, fizelina praktycznie sucha, puste miejsca, wszystko poodparzane. Masa użyta Rigips Vario, czyli niby dobra, ale jak widać niewłaściwe jej użycie też nie gwarantuje tego, że to będzie dobrze zrobione. Wszystko złazi, puchnie. W drugim pomieszczeniu został użyty papier, również z masą vario, co jest już w ogóle błędem. Również jak widać wszystko odpadło. Zostało trochę wilgoci tylko z masy finiszowej. Schodzi nienaruszona. Teraz podwójna robota, wszystko trzeba od nowa najpierw spoinować, potem znowu szpachlować. Stracony czas i niepotrzebne koszty. Tutaj spoiny wykonane nieprawidłowo. Nie wiem, czy to wszystko będzie widać. Dla porównania pokażę spoiny wykonywane przeze mnie. Tak wyglądają po samym spoinowaniu. Tu próbowałem rzeczywiście, czy jest coś z płytami, czy może z tą masą nie tak, ale wszystko siedzi. Nie jest w ogóle możliwe, aby oderwać tą fizelinę zatopioną. Nie ma szans tego podważyć. Czyli jednak prosta czynność, którą by się dało wyspoinować płyty, jednak nie jest tak prosta i też trzeba wiedzieć, jak to zrobić, żeby nie skończyło się tak. Także do następnego filmu.
I ciekaw jestem, czy też mieliście takie przygody. Piszcie w komentarzach, jak to u Was wyglądało. I co najmniej teraz dwa trzy dni w plecy, bo trzeba wszystko od nowa naprawiać.